Witajcie w troszeczkę innej formie odcinka, dlatego że przy em, jego nagrywaniu coś się wykrzeczyło i dźwięk mikrofonu nie został zarejestrowany. No, moja wina, nie dopilnowałem tego, ale chciałbym, żeby ten odcinek jednak pojawił się, ponieważ no, zapisałem już zapis i nie jestem w stanie odzyskać go w formie sprzed tego odcinka. Dlatego mówić do was będzie spoza gameplayu, ale obejrzymy go sobie razem i będę starał się em, mówić swoje troszeczkę inne spojrzenie na ten odcinek. Zaczynamy oczywiście od śpiącej Nowy, która troszeczkę nam tutaj śmierdzi i gliczuje się w łóżku, co jest chyba podstawową funkcją czwórki, że ta gra bardzo się gliczuje i po przechodzeniu przez ściany simów i, i tak, właśnie, bez, y, historia z Luisem poszła nam do przodu, ponieważ e, zaproponował on nam stworzenie własnej gry lub aplikacji i żeby rzucić pracę i po prostu żyć na własny koszt, bo w sumie dlaczego by nie? I jako że Nowa wygląda według mnie na taką trochę kobietę idącą własną drogą i też z, już od początku idziemy tą ścieżką sprzyjającą Louisowi, tak, Louisowi tak jakby, no to zgodziliśmy się na to. Zobaczycie, co z tego wyjdzie, bo, bo nie spodziewałem się tego. Em, tak. Właśnie tutaj teraz zgodzę się. Mm. I dostaliśmy magiczny napój od Louisa, który przyspiesza rozwój umiejętności, ale za to ma jedną wadę, a mianowicie taką, że potrzeba pęcherza schodzi przy nim niezwykle szybko, naprawdę szybko. I tutaj zacząłem w tym odcinku też zastanawiać się, czy ona schodzi tylko i wyłącznie, kiedy wykonujemy interakcję związaną z rozwijaniem umiejętności, czy schodzi cały czas po wypiciu tego eliksiru, ponieważ zauważyłem, że kiedy dopiero Nowa siadała do komputera, to dopiero wtedy pęcherz schodził jej bardzo szybko. Ja też wciąż jestem chory, dlatego przepraszam was za każde moje chrypnięcia i tak dalej. Myślę, że to też mogło być spowodowane tym, e, to mogło powodować właśnie to, że nie przypilnowałem tego mikrofonu, że to, po pierwsze troszeczkę bawiłem się ustawieniami dźwięku, żeby grę było bardziej słychać, ponieważ doszło do mnie, że w tych pierwszych odcinkach nie była ona jakoś bardzo słyszalna.
A po drugie, no, brak nagrania z mikrofonu może powodować właśnie to, że jestem chory i tak nie do końca trzeźwo może myślę. <laughs> Jeśli wiecie, o co mi chodzi. I dlatego też mogłem tego nie przypilnować. Mm, tak. Mamy tutaj teraz trzy dni wolnego, bo jest weekend, dlatego też mamy bardzo dużo czasu na rozwinięcie tego szóstego poziomu umiejętności i stworzenie tej gry ostatecznie. Tylko najpierw musimy poczekać, aż nasza śmierdząca nowa w końcu wstanie z łóżka. Chociaż jest dopiero piąta rano w sobotę, więc po tej szalonej nocy ostatnio z Louisem może dajmy jej się wyspać. Zasłużyła na to. Tak, Louis nam tutaj odczynia jakieś dzikie densy w gabinecie. <clears throat> Kaleb z torbą na głowie. Może przynajmniej nie iskrzy się w słońcu, jak nosi taką torbę. I na szczęście mamy dziesięć punktów, żeby zawetować te torby, bo to jest po prostu najgorsze, co życie eko przynosi ze sobą, to są te torby. O, dodatkowo jeszcze dzisiaj wypada Sylwester, co jest bardzo ciekawe, a Nowa uwielbia robić postanowienia. Hm. Dobrze, zrobimy jej jakieś postanowienia, ale najpierw niech sobie zje, bo śniadanie to jednak podstawa. Tak jednocześnie pogada sobie trochę z Louisem, którego no naprawdę nie można brać na poważnie, kiedy nosi tą torbę. W ogóle przez cały ten scenariusz chciałem wywalić tą kuchenkę w jakieś inne, lepsze miejsce, a ona tak sobie stoi po prostu na środku i to wygląda strasznie, że ona jest taka osamotniona.
Dodavefi, Zamona Ringlar Yi Kabat.
Em, tak, kiedy Nowa przestanie brać, brać prysznic, to wypijemy sobie eliksir. I tutaj będziecie mogli zauważyć, że ta potrzeba pęcherza na, naprawdę szybko schodzi. Tylko jeszcze najpierw, najpierw małe postanowienie związane z rozwijaniem umiejętności, no bo skoro i tak musimy ją rozwinąć, to na pewno nam się spełni, więc tutaj, chociaż przynajmniej w tym segmencie zadowolimy nowe. A tak, tutaj Louis nie będzie chciał nas dopuścić do naszego laptopa i będzie cały czas wstawał i siadał, wstawał i siadał. I...
Wahalike.
Hmm, nie, dobra, to nie ten moment. O! To ten moment, kiedy wyciąga te trąby i te wszystkie grzechotki, bo, bo spełniło jej się zrobienie postanowienia.
Say Schwoz. Parfa Seho.
Tak, Nowa, pograj sobie troszeczkę w My Sims i trzeba będzie wziąć się do roboty, ponieważ wiecie, skoro macie już plan biznesowy, no to trzeba, trzeba działać.
Evide Imagine. Ninobe. Valco? Valco not. Nico Tefasaka? Emre Parladimp.
Em, tak, tutaj też zdecydowaliśmy, że nie będziemy rzucać pracy, ponieważ skoro i tak ma trzy dni wolnego, to po co jakby ją rzucać?
Uh, Tane Wexa. Evelyn Abba?
I pierwszy łyk eliksiru.
Wasamu Zaban.
I teraz Louis siadł do kompa i nie będzie chciał po prostu zejść z niego.
Tabe. Bamba Youth. Obi Ray Soy. Sarko Ivana. Fana.
I Nowa nie będzie mogła zacząć programowania, bo, bo ten dziad po prostu siedzi przy tym e, laptopie i, i tego po prostu rozsiadł się dupą
Amambis Inca Wat. Oh, oh, Zoom! Ah.
Romp Snake.
na krześle i nie chce wstać.
Shubaba.
No mógłbyś w końcu się ruszyć?
Samba.
Ech, ja uwielbiam, kiedy tak się dzieje. No, w końcu. Tak, teraz kiedy Nowa już musi iść do toalety, bo już jak widzicie ma żółty, żółtą potrzebne, potrzebę pęcherza, to Louis dopiero zszedł z komputera, ale ja chyba wtedy nie zauważyłem tej potrzeby. Albo po prostu stwierdziłem, że walić to, idź pisz. I wzięliśmy się za robienie um, jeszcze nie aplikacji ani gry, bo mieliśmy za mały poziom, ale na ćwiczenie programowania. Jak się okazało, ten eliksir naprawdę przyspiesza tą umiejętność. I właśnie tutaj, widzicie, bardzo szybko zrobiło się czerwone. Mm, chociaż z zielonego na żółte też jej szybko przyszło, a wtedy jeszcze nie używała komputera, dlatego nie wiem. Tak jakoś mi się zdawało, że to szybciej spada przy, używa- przy jakby nabijaniu tej umiejętności. Co miałoby sens, bo wiecie, tutaj pasek opada, tam wzrasta. Takie krąg życia i w ogóle. Mm, tak, tutaj dopiero Nowa stała się naprawdę skupiona. I moje próby zrobienia <laughs> jakiegoś screena na miniaturkę nie wyszło tutaj to tak jak chciałem i ostatecznie zrobiłem je, ale nie pojawiają się one na miniaturce. Halo? Tutaj montażysta z przyszłości, który chciałby zrobić małe wtrącenie do naszego gameplayu i przybliżyć wam zbiórkę, która ostatnio wpadła w moje oczy. Um, zbiórka dotyczy osiemnastoletniego Natana, który próbuje zebrać pieniądze na jedną z operacji, które potrzebne mu są, by mógł żyć w własnym ciele zgodnie ze sobą. Nie będę wam czytał całego opisu, ponieważ historia jest tak przejmująca i tak po prostu łapiąca za serce, że zostawię wam to do samoczynnego zapoznania się z nią, ale prosiłbym jedynie o to, że jeśli macie chęci, wejdźcie w link w opisie do zbiórki, udostępnijcie ją, jeśli macie możliwość, wpłaćcie nawet te dwa czy pięć złotych, żeby przybliżyć Natana do jego celu, dlatego że każdy z nas zasługuje na życie zgodnie ze sobą i życie godne samego siebie i po prostu pamiętajcie, że trzeba pomagać. A tym bardziej przypominam, że mamy czas retrogradacji Merkurego, dlatego dobre uczynki liczą się podwójnie i oddalają nas od tych złych rzeczy, które mogą nas spotkać. Tak, musiałem tak troszkę nastraszyć, może was to przekona bardziej, ale bez śmieszkowania jest to bardzo poważna sprawa i zachęcam was do zapoznania się z historią Natana, ponieważ jest on przesympatycznym człowiekiem, który potrzebuje naszej pomocy, dlatego mimo że moje zasięgi są bardzo malutkie, to ruszmy internet i sprawmy, by chociaż troszeczkę dobrego stało się na tym świecie. A teraz wracajmy do nagrania. I udało nam się osiągnąć szósty poziom programowania. Um, dlatego tak, te okropne radio, które się włączało cały czas, to tutaj widzicie moje dowody zbrodni, że zrobiłem screeny. E, ten fragment miał być usunięty z filmiku, ale skoro już go mogłem skomentować w taki sposób, no to, to zostawmy go w odcinku. Um, tak, ona naprawdę ma jakąś szajbę na temat tego radia. W ogóle Simy mają szajbę na temat radia. W każdej części, jak tylko jest radio, to oni zawsze je włączają. Jeszcze w czwórce, gdzie oni to robią jakby mm, razem z inną umiejętnością, to git. Ale gdzie w trójce czy tam w dwójce oni muszą stanąć, żeby słuchać tego radia. Albo um, tańczyć, czy coś po prostu robić z nim. To to jest męczące, bo oni przerywają umiejętności i idą sobie e, robić e, z radiem rzeczy. Tak, tutaj chciałem zobaczyć, jaki jest nasz główny cel w sumie tego scenariusza i nie odkryłem go do końca, ale co mnie zdziwiło, jest bardzo wiele zakończeń możliwych dla tego scenariusza i byłem pewny, że my zbierzamy, zmierzamy do konie, końca wyścigu szczurów. E, jako zakończenie tego em, scenariusza. A jak się zakończy, zobaczycie, no bo jak widzicie już pewnie po tytule odcinka nie będę ukrywał, że jest to ostatni odcinek ze scenariusza W Cieniu Rywala. Udało nam się go dokończyć w tym filmiku, jednak nic nie będę spoilerował. Oglądajcie. Dobrze, czas zrobić nowej przerwę od tego komputera i Coś zjeść. Tutaj miałem małą rozkminę na temat tego, jak ciekawy jest ten system gotowania w czwórce, że mamy podzielone na tutaj na jakieś e, sekcje bez laktozy, wegetariańskiej w ogóle i takie tak dalej. I jest to bardzo takie po prostu nowoczesne. No wiadomo, w, kiedy powstawała dwójka czy trójka, jakoś tak się je spoglądało na ten brak, brak laktozy i w ogóle. A teraz, wiecie, vegan, jakieś gluten free i w ogóle. Dlatego bardzo fajnie, że są te reprezentacje w czwórce. Czwórka jest bardzo w ogóle na każdą reprezentację i otwarta na każdego człowieka. I to jest na pewno jej plus. Czas na drugiego eliksira. I tutaj możecie zobaczyć, a nie, faktycznie potrzeba schodzi już bardzo szybko, zanim ona jeszcze usiądzie do komputera, więc eliksir działa tak po prostu. Nie kiedy ona usiądzie do komputera. Dopiero. Więc moje zawahania i rozkminy już są rozwiane. Okej, ale działa on naprawdę szybko. Tak, naprawdę, naprawdę. No, no widzicie, ona ile popracowała? Jakieś niecałą godzinę chyba? I już ma po prostu krytyczną potrzebę, że aż nie zdążyła. I drugi raz w tym odcinku śmierdzi. Ja nie wiem. Taka bizneswoman, a w ciągu dwóch dni dwa razy doprowadza się do aż takiego braku higieny. No ale no każdemu może się zdarzyć, tak? Jesteśmy tylko ludźmi. I tutaj wbijemy chyba siódmy poziom. Tak, tak, na pewno wbijemy siódmy poziom. I zaraz będziemy mogli zacząć... Em, tak, następny próg to jest dopiero dziewiąty poziom. Nie wiem, dlaczego pominęli ósmy. Może na ósmym poziomie e, programowania jakoś dużo nowych rzeczy nie wchodzi do robienia, ale skoro mamy już siódmy, możemy pisać aplikację. Dlatego teraz to zaczniemy. I jak się okaże, pisanie aplikacji jest mega szybkim procesem, no bo patrzcie, już tak naprawdę tutaj mamy jedną czwartą zrobioną. Umiejętność w dalszym ciągu leci bardzo szybko, a, a jakby nie wiem, wydało mi, wydawało mi się kiedyś, że napisanie takiej aplikacji było zawierało więcej czasu, a tak naprawdę to jest bardzo szybkie. Hmm, może to też ten... No ale dołóżmy do tego, że ona jest skupiona i... O właśnie! Tutaj stało się coś dziwnego, ponieważ scena... e, nie dokończyła ona aplikacji, a scenariusz nam się ukończył. I skończyliśmy go na ścieżce pojednani.
I troszeczkę mnie to dziwi, dlatego że nie, skoń- nie stało się nic znaczącego, nie zrobiliśmy żadnego celu, ani nic takiego, a scenariusz nam się ukończył i, i to było bardzo dziwne dla mnie i niespodziewane, ponieważ no stało się tak troszeczkę to z dupy. Nie wiem skąd, ale, ale jakby, no cóż, udało nam się. Pierwszy scenariusz został przez nas e, rozwiązany. Przeszliśmy go i co za tym idzie, jest to pierwszy, ostatni odcinek jakiejś serii na moim kanale, co stało się bardzo szybko i w ogóle się tego nie spodziewałem. No ale cóż możemy więcej powiedzieć? Jakby rozumiem, że prostota tego scenariusza wynikała z faktu, że jest to scenariusz początkowy i dlatego tak naprawdę miał do wyboru tylko... Miał w sobie on tylko jeden wybór, czy jakby sprzyjamy Louisowi, czy nie. Ale zakończeń jego jest tak dużo, że jestem naprawdę ciekawy, co trzeba było zrobić inaczej, żeby, żeby dojść do innego rozwiązania. Bo wydawało mi się, że po tym napisaniu aplikacji będzie coś jeszcze i wtedy będzie koniec. A ten koniec przyszedł tak niespodziewanie, że no ja nie mam więcej pytań. Nie mam też nic więcej do powiedzenia wam w tym zepsutym odcinku. Dlatego mm, dziękuję, że byliście ze mną, że byliście z Nową, ponieważ przez całe te cztery odcinki byłem z wami i ja, i Nowa. I razem rozgrywaliśmy jej początek kariery. Dziękuję, że byliście ze mną w tej pierwszej serii na moim kanale. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w innych nagraniach i w innych seriach na moim kanale. Trzymajcie się i pa pa!